Czy można skopać prostą robotę w temacie dostępności na naprawdę prostej stacji kolejowej? Przykład Mielca pokazuje, że niestety tak. Jeden peron, jeden tunel, a ja mam tutaj naprawdę dużo do powiedzenia. Ja jestem Słowik, a to jest kolejny materiał z cyklu Niewidomy płakał jak audytował. Już na wstępie jest grubo. Od strony ulicy Drzewieckiego ścieżka prowadząca wprowadza osobę niewidomą, a właściwie nadziewa ją na odstającą poręcz. Dokładniej ta sytuacja mogłaby wyglądać w ten sposób, że osoba niewidoma idąca po ścieżce nie zdążyłaby poczuć pod stopami jej zakończenia, ani tym bardziej wypukłych punktów pola uwagi, ponieważ te znajdują się już pod poręczą. Być może zdążyłaby poczuć podporę tej poręczy, natomiast czas reakcji raczej nie pozwoliłby jej na to, żeby się zatrzymać w porę przed i tak niespodziewaną przeszkodą. Ten problem można by było rozwiązać w prosty sposób, doprowadzając ścieżkę prowadzącą do prawej części schodów w taki sposób, żeby osoba niewidoma poczuła pod stopami i punkty ostrzegające przed schodami, i białą laską te schody, a jednocześnie mogła po swojej prawej stronie znaleźć poręcz tych schodów. Jeden tunel, trzy wyjścia i trzy zupełnie różne podejścia do tego samego tematu w dostępności. Brak takiej spójności, brak intuicyjności prowadzi do dezorientacji, prowadzi do zagubienia. Utrudnia korzystanie z przestrzeni publicznej i zniechęca do korzystania z elementów dostępności. Wyjście od strony ulicy Drzewieckiego ma ścieżkę prowadzącą, która nie prowadzi do schodów, a jedynie do windy. Jednocześnie na górze z windy nie ma elementu dalej prowadzącego, za to jest ścieżka prowadząca, która prowadzi tylko do schodów. Warto jednak zwrócić uwagę, że na poręczy jest najbardziej precyzyjna ze wszystkich tutaj tabliczek w alfabecie Braille'a. Jest tutaj napisane, że to jest wyjście ulica Drzewieckiego. Przy wyjściu od strony ulicy Jagiellończyka mamy już ścieżkę prowadzącą, która prowadzi zarówno do schodów, jak i do windy. Przy okazji warto zwrócić uwagę, że znowu prosto w poręcz, ale na szczęście w mniej niebezpieczny niż po stronie ulicy Drzewieckiego sposób. Na górze za to nie ma żadnych ścieżek, a jednocześnie byłyby one tam najbardziej potrzebne, dlatego że jest to wyjście od strony skomplikowanego dworca autobusowego, który trzeba w całości minąć, żeby dojść do ulicy Jagiellończyka. Znowu warto zwrócić uwagę na tabliczkę w alfabecie Braille'a na poręczy, ale tym razem w mniej pozytywnym kontekście. Tutaj wprawdzie mamy napisane, że jest to wyjście od strony ulicy Jagiellończyka, jednak już brakuje informacji o tym, że jest tutaj dworzec autobusowy, a byłaby to zdecydowanie bardziej przydatna informacja w kontekście węzła przesiadkowego. Wyjście na perony jest najlepiej oznaczonym wyjściem, jeśli chodzi o ścieżki prowadzące. Jedna prowadzi do schodów i to od ich prawej strony, pozwalając znaleźć poręcz oraz napis na tabliczce w alfabecie Braille'a, a druga ścieżka prowadzi do windy.
Na górze, na peronie, te elementy są dalej kontynuowane w jednym i w drugim przypadku, dzięki czemu mamy faktycznie spójność. Warto jednak zwrócić uwagę właśnie na tę tabliczkę, ponieważ na niej jest enigmatycznie napisane, że to jest wejście. Nie wiadomo na co. I o ile lokalna społeczność może się szybko w tym zorientować, ktoś, kto stąd często podróżuje, raczej pamięta, że tu jest jeden peron i jedyne, czego można się spodziewać po wejściu do tunelu, to właśnie on. Jednak nie wszyscy są w danym miejscu więcej niż kilka razy. Mamy węzeł przesiadkowy, ktoś może z autobusu przesiadać się na pociąg lub odwrotnie. Warto by było, żeby tego typu oznaczenia były pełne, ponieważ na dworcu można się również spodziewać na przykład wejścia na halę, dojścia do jakiejś informacji, do toalety. Mimo wszystko warto takie rzeczy na tabliczkach precyzyjnie nazywać. Dla osoby przyjezdnej jest już trochę trudniej, bo kiedy osoba niewidoma schodzi po schodach, to już na poręczy nie napotyka żadnej tabliczki, a byłaby ona tutaj bardzo przydatna. Jesteśmy w sytuacji wyboru. Możemy pójść w prawo w stronę ulicy Drzewieckiego albo w lewo w stronę ulicy Jagiellończyka i dworca autobusowego. I właśnie taka tabliczka powinna się tu znaleźć. Podsumowując, może nie jest zupełnie źle, ale nie jest też dobrze. Ten przykład pokazuje, jak bardzo potrzebne jest kompleksowe wdrażanie takich rzeczy jak standardy dostępności. Bo co z tego, że one muszą być, skoro zrobione są tak sobie? Wydano pieniądze, a jednocześnie nie wykorzystano potencjału. I część osób nie będzie chciała z nich korzystać, a część osób potwierdzi jakieś swoje dawne przekonania, że znowu jest byle jak, że znowu zmarnowano okazje i środki. Wdrażanie standardów dostępności musi wyglądać w kompleksowy sposób. Musi przewidywać szkolenie każdej osoby, która ma kontakt z projektem na każdym etapie jej realizacji. A te szkolenia powinny być zarówno teoretyczne, jak i praktyczne, żeby te osoby wiedziały co, dla kogo tworzą i w jaki sposób ich praca będzie w przyszłości wykorzystywana.